Czy wiesz, że twoja podłoga albo schody drewniane mogą niszczeć nie przez czas ani zużycie, ale przez środki, których używasz do jej mycia? Większość popularnych preparatów do czyszczenia drewna nie tylko nie chroni lakieru, ale z każdym myciem zostawia na nim niewidoczną warstwę chemicznych osadów. Kropla po kropli, mycie po myciu i po kilku latach na powierzchni powstaje lepka powłoka, która blokuje oddychanie drewna, przyciąga kurz i pogarsza wygląd lakieru. W tym filmie pokażemy Ci, jak wyglądają skutki tego procesu i w jaki sposób nasi specjaliści z platformy Renomowani.pl usuwają te warstwy osadu. Dzięki takiemu zabiegowi powierzchnię można następnie przepolerować i nałożyć warstwę lakieru renowacyjnego, przywracając jej świeżość i ochronę na lata. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o profesjonalnej pielęgnacji drewna, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw polubienie pod filmem. A jeśli potrzebujesz pomocy ekspertów, w komentarzach znajdziesz link do formularza na naszej stronie, gdzie możesz zamówić konsultację.